Wyprzedaż poezji. Tutaj poezję wyprzedaje się. Wszystkie narody, wszystkie kraje, citoyens. Najsilniej Polska jest reprezentowana. Od 5 do 15 groszy. Niech pan coś wybierze, proszę pana, dla pani hrabiny, proszę. Wczoraj znów śruby, tryby oraz ów. Za tomik ów dostał 4 nagrody autor i założył pralnię. Proszę się nie pchać, proszę się cofnąć na schody, proszę się zachowywać kulturalnie. Uwaga! Tutaj poezję wyprzedaje się. Okazja na poezję, poezja na każdą okazję. Citoyen! I że koniki siwe, i że chmury mają grzywę, i że leżąc przelatywały ptaki siedzące kominiarz. Kupuj pan, kupuj, do rozwoju kultury się przyczyniasz. Brać i wybrać, panowie, wybrać i brać. Takie katańskie, malinowe, rewelacyjne i przełomowe. Kto czytuje, zacytuje na imieninach i towarzystwo zaćmi. Attention! Za jedyne 15 groszy literatury chluba słynny poemat profesora Witkaca pod tytułem Wesoła Belzebuba, czyli jak mały amorek przez worek wleciał do tworek w dym. Możesz to położyć na toaletce, jednym zdaniem zbulwersować całe Siedlce. W ogóle najbardziej strapioną osobę możesz zabawić nim. A znowuż w tym oddziale eseje. W jednym tomiku cała grupa pod tytułem Wiatr w oczy wieje, a motto Poziom upadł. Do tegoż dołącza się gratis dwie narzuty na otomanę i maść do łydek. Oraz pieśń o żołnierzu tułaczu. Napisał jeden biedny Żydek. Ty leżysz, coś trup Gucio, ach, ktoś ci głowę uciął. Kupujcie, kupujcie poezję, citoyen. Czas tego ni woda nie zje, citoyen. Wspaniale chmury nad krajem, citoyen. Uwaga, tutaj poezję wyprzedaje się. Konstanty Ildefons Gałczyński, 1939.